Opowiem wam dzisiaj, czemu właściwie ja tak bardzo nie lubię dziewczyn. Myślałam, że to jest dosyć oczywiste, ale są osoby, które dalej nie wiedzą, czemu tak jest, także już wam mówię. I jakby ja będę udawać, że się maluję, bo wiem, że inne dziewczyny jak opowiadają, to one się serio szpachlują, no ale ja nie jestem taka jak inne, także... Po pierwsze uważam, że dziewczyny są zazdrosne, bo wiecie, ja jestem inna. I też ja nie potrzebuję się malować, tak samo lepiej się czuję w towarzystwie chłopców na przykład. Dziewczyny nie zawsze potrafią to zrozumieć. Mnie też jakby chłopcy wolą i wielu dziewczynom to nie pasuje, one mają o to problem. Jedną rzeczą jest to, że ja jestem malutka i słodziutka i też mają o to problem wielki. Czasami dziewczyny potrafią się na mnie jakby obrazić dosłownie po dwóch zdaniach rozmowy. No bo, no nie wiem, ja na przykład mówię, że no jestem taka słodziutka i mam takie malutkie rączki, a dziewczyna już się na mnie krzywo patrzy i takie... No nie wiem, to jest mega dziwne. A ja mówię prawdę. Też potrafi się najeść jedną fryteczką na przykład, więc one też są jakby złe o to. Ja ich nie rozumiem, no ale takie są dziewczyny po prostu. Dlatego wolę chłopców. W ogóle nie wiem, jak te dziewczyny mogą się tak malować na co dzień.